Hej wszystkim! Dzisiaj w moim filmiku na moim kanale przede wszystkim opowiem o jednym produkcie, który używam w mojej pielęgnacji. No wprawdzie od wczoraj, ale jest on, mogę powiedzieć już teraz na tym miejscu, że z tego miejsca, że jest to bardzo dobry produkt. Podpowiedź jest taka, że jest to produkt do pielęgnacji twarzy i jest z firmy Bielenda. Już przedstawiam. Jest to produkt firmy Bielenda. Esencja tonizująca w mgiełce Blue Matcha. W składzie znajdziemy takie składniki jak przede wszystkim będzie zawierał na pierwszy rzut oka Blue Matcha, czyli tak zwany jakiś taki składnik, który doda produktowi, co ciekawe, bardziej niebieskiego, delikatnego i naturalnego koloru odcieniu, niacynamid i woda cytrusowa. Formuła jest orzeźwiająca i wegańska. Dlaczego? Ponieważ produkt zawiera 96% składników pochodzenia naturalnego, o czym świadczy właśnie jego zawartość w dużej mierze składników takich naturalnych, w tym właśnie produkcie i kosmetyku. Esencja tonizująca w mgiełce Blue Matcha <clears throat> z Bielendy sprawdzi się na przykład tutaj, jeżeli chcemy nawilżyć naszą skórę twarzy. Ale nie tylko, ponieważ esencja tonizująca przywraca naturalne pH skóry, właśnie wspomaga proces tutaj witalności, wspiera właśnie witalność skóry, komórek skóry, ale nie tylko przywraca naturalne pH i to właśnie co powiedziałam, lecz także działa na skórę odświeżająco, odświeża, koi i nawilża skórę twarzy. Przywraca naturalne pH, a także wspomaga proces regeneracji. Przygotowuje skórę także do dalszej pielęgnacji. Co więcej, właśnie jakie składniki właśnie mają wpływ na zawartość tego produktu i na jego wydajność oraz skuteczność. Przede wszystkim Blue Matcha, który posiada dobroczynny wpływ na skórę, <clears throat> a także niacynamid, który łagodzi i koi podrażnienia, wspomaga proces regeneracji naskórka i woda cytrusowa, która wspiera witalność komórek skóry oraz także odświeża skórę twarzy.
Bardzo cieszy mnie tutaj też właśnie skład tego produktu, ponieważ w składzie znajdziemy na pierwszym miejscu, to mnie bardzo cieszy, wodę, aqua, czyli water, to jest właśnie, no, wodę znajdziemy. Później jest gliceryna, niacynamid i właśnie ekstrakt z wody cytrusowej i także, co ciekawe, ekstrakt z kamelii. Bardzo mnie to cieszy, że zawarte są tylko te składniki podstawowe, ale oprócz nich działają także inne składniki, które powodują, że produkt bardzo ładnie też, co mnie cieszy, pachnie. Nie polecam tego produktu na przykład, jeżeli ktoś ma zrazę, powiedzmy, na zapach, ponieważ produkt, no, delikatnie podchodzi pod perfumę. Taki trochę podmydlany zapach. Co ciekawe, więc mi na przykład odpowiada, ale pierwsze skojarzenie, jakie sobie na przykład na myśl o tym produkcie przyporządkowałam, to przede wszystkim perfum. Taki delikatniejszy. Co jeszcze warto wiedzieć o tym produkcie? Produkt, co ciekawe, nie wymaga zmywania. Esencja tonizująca w mgiełce z firmy Bielenda posiada delikatny, naturalny, błękitny kolor. Właśnie jest trochę taka pod tonik, ale to jednak nie jest to samo. Ponieważ właśnie można stosować ją także rano, czy także wieczorem. Bądź częściej, ale właśnie tutaj z ilością nakładania nie przesadzajmy, ponieważ warto stosować ją do zaleceń producenta, ponieważ czasami możemy mieć efekt odwrotny właśnie, no, od zamierzonego. Jeszcze tutaj właśnie chciałam powiedzieć, że produkt bardzo dobrze sprawdzi się w celu oczyszczenia skóry, nawilżenia. Właśnie sama zauważyłam, że moja skóra często jest skłonna do przesuszeń na twarzy, sucha, zwłaszcza ściągnięta taka na policzkach, właśnie przy uszach. I zauważyłam, że ten produkt już od pierwszego zastosowania, co ciekawe, bardzo dobrze poprawia nawilżenie skóry, ponieważ jak się okazuje, u mnie przez cały dzień prawie po nałożeniu tego produktu późniejszym ranem, w późniejszej porze rano, miałam powiedzieć, sprawdzi się rewelacyjnie, ponieważ przez cały dzień czułam nawilżenie i odżywienie delikatne właśnie skóry. Jeżeli przechodząc jeszcze do składu miałam coś powiedzieć, no to mogłabym dodać tylko to, że są składniki, które nadają, wiadomo, kosmetykowi zapach, lecz nie podrażniają skóry, ponieważ te składniki są zawarte w bardzo małych ilościach, ponieważ znajdują się na ostatnich miejscach.
Takie jak fenoksyetanol, jakiś tam inny rodzaj gliceryny, geraniol, alkohol benzylowy, czyli benzyl alkohol, linalol, limonenę i tak zwany perfum, czyli środek, substancja, która nadaje kosmetykowi zapach. Skąd wiem właśnie, że tych składników jest użyte jak najmniej? Ponieważ sama widzę po wydajności produktu. Na moją twarz przypadło no tak średnio około kilka, może do 10 pompek, ponieważ produkt na mojej skórze tak około 10 pompek, ponieważ produkt na mojej skórze jest bardzo mało wydajny. Być może dlatego, że moja skóra miejscami i czasem potrafi być, po mniej dokładnej pielęgnacji bardzo i to bardzo przesuszona i bardzo mega sucha. Ale jak najbardziej polecam ten produkt, jeżeli ktoś ma zamiar przetestować, jak najbardziej go polecam. Teraz akurat w drogeriach jest, przede wszystkim w drogerii Rossmann jest na właśnie niższej cenie, ponieważ sama uważam, że jak na wydajność tego produktu na przykład na mojej skórze jest bardzo wysoka, zawyżona, no może nie tyle bardzo wysoka, ale zawyżona troszkę cena, a produkt sprawdza się trochę kiepsko, jeżeli chodzi o wydajność. Lecz jeżeli damy go stosunkowo więcej, w zależności od potrzeb, też zależy jaka nasza skóra właśnie jest, no to jak najbardziej właśnie ten produkt się właśnie sprawdzi. Myślę, że mój filmik się spodobał, bądź zachęcił jakoś do zakupu podobnych lub tego samego produktu. Produkt, jeżeli znajduje się w przystępnej cenie, jak najbardziej uważam, że jest godny mojego polecenia i jak najbardziej przetestowania. No i to chyba wszystko. Myślę, że taki filmik też na moim kanale jak najbardziej zaciekawi moich widzów, ponieważ i subskrybentów, ponieważ rzadko wrzucam takie filmiki i pomyślałam sobie, że właśnie fajnie będzie nagrać też taki inny filmik, taki dodatkowy bardziej, gdzie nie tylko opowiadam o kosmetykach i dzielę się opinią na ich temat, ale także przetestowuję je na własnej skórze i dzielę się kosmetykami, które ja sama przetestowuję. Dajcie znać, czy takie filmiki Wam się podobają, czy wolicie bardziej normalniejsze i bardziej takie ogólne filmiki. Do zobaczenia.